Moi drodzy przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kochani, dzisiaj ja chcę podzielić się z Wami przepięknym przekazem i praktyką od Kreona. Przekaz nie jest Kreona, a praktyka Kreona jest fantastyczna. Spróbujcie, skorzystajcie. Ja też to robię. Nagrałam sobie na dyktafon. Wy będziecie mnie mieć na YouTubie, w filmie, a ja sobie nagrałam po prostu na telefon. Rzeczywistość kwantowa. Kim jesteś? Bogiem czy ofiarą? Witam Was, kochani. Jak zacząć żyć na nowej, w niebo wstąpionej ziemi? Tak, ona jest już tutaj, przed nami i wokół nas. Wystarczy ją wpuścić, uświadomić sobie, że znaleźliśmy się tu i teraz i każdy nowy dzień daje nam dokładnie to, czego chcemy. Czy to nie jest prawdą? Pomyśl o trójwymiarowym świecie, w którym sami nie mogliśmy nic zrobić, że nasze pragnienie i słowa nie były w żaden sposób odzwierciedlane w tej rzeczywistości. Mieliśmy tam rolę ofiar lub panów życia. Wszystkie dobra materialne były osiągane tylko przez naszą ciężką pracę lub jeszcze gorzej, przez oszukiwanie i podporządkowanie innych. To były gry, które sami wymyśliliśmy i w nie wierzyliśmy. Jacy byliśmy dziećmi. Ale teraz na nowej, w niebo wstąpionej ziemi, w wymiarze kwantowym, musimy porzucić wszystkie stare nawyki i wreszcie stać się dorosłymi. Powinni wreszcie wziąć swoje życie w swoje ręce i nie mieć nadziei na kogoś dorosłego Zbawiciela, który w końcu przyjdzie i wszystko zrobi. Jednych nagrodzi, innych ukarze. Lub spodziewać się, że w jednej chwili wszystko się zmieni. Nastąpi skok kwantowy i niektórzy wzniosą się, od razu poczują się wolni i szczęśliwi, zdrowi i młodzi wśród pięknych krajobrazów w niebo wstąpionej ziemi. A inni niegodni, nieprzygotowani, nie wytrzymają wysokich wibracji i znikną wraz z ciemnością. Przeniosą się na inne gęste planety. Ale kiedy to będzie? I nawet trudno w to uwierzyć. Kochanie, to już się stało. Tylko nam dana możliwość jeszcze to wszystko uświadomić w zwolnionym czasie. Czas się zatrzymał.
Drzwi przed każdym są otwarte. Naprzód do pięknego świata, a także drzwi nie zostały jeszcze zamknięte do gier i cierpienia. A wybór teraz zależy od każdego z Was. Gdzie teraz zrobisz krok, tam się i znajdziesz. Powstań jako dorosły, akceptując swoją boskość i układając swoje wymarzone życie. A może wygodniej jest ci być jeszcze dzieckiem, zaufać komuś innemu, żeby ci pokazał, jak żyć, co jeść, jak się zachowywać, no i tak dalej. To znaczy z powrotem, ale już ten okres może ciągnąć się jeszcze przez wiele tysięcy lat. I taka brama ponadczasowości wkrótce się zamknie. Wszystko stanie się bardzo szybko. Wyboru należy dokonać tu i teraz. A jeśli zdecydujesz się wejść na ścieżkę rozwoju, nowa ziemia jest teraz otwarta przed tobą. Zrób krok. Uświadom sobie siebie jako stwórcę. Wpuść w siebie swoją boskość. Zrób drugi krok. Zacznij przekształcać swoją świadomość w lepszy świat, nie oglądając się na nikogo. Usuń wszystkie lęki i zacznij żyć prawdziwym życiem Stwórcy, Boga swojego życia, Boga swojego świata. Wielowymiarowość świata kwantowego zakłada każdemu jego odrębną rzeczywistość i nie są to bajki. Doskonale wiecie, że każdy teraz żyje w swoim świecie. Jaki świat stworzyłeś, w tym i żyjesz. A teraz ja wam dam przecudowną praktykę od Kreona, która się nazywa Boski Tron. Naprawdę ta praktyka działa natychmiast. Po prostu. Nie wiem, jak wam, za dotknięciem różyczki może będzie to najlepsze określenie, jak działa ta praktyka. Ta praktyka to ćwiczenie, jak chcecie, tak nazwijcie to. To ćwiczenie pomoże łatwo nawiązać kontakt ze swoim wyższym ja i przebywać w swoim boskim duchu i wracać tam za każdym razem, aż stanie się twoją prawdziwą esencją. Zamknij oczy. Skieruj uwagę do wewnątrz i wyobraź sobie, że jesteś w centrum nieograniczonej przestrzeni. To przestrzeń Twojej nieskończonej boskiej świadomości. Przestrzeń Twojej władzy nad ludzkim życiem.
To jest przestrzeń Twojego ducha. To Twój osobisty wszechświat. Ten wszechświat ma Boga, a tym Bogiem jesteś Ty. To Ty, zgodnie z prawem Stwórcy, zajmujesz miejsce w samym centrum wszechświata. Ty stworzyłeś ten wszechświat. Wyobraź sobie, że siedzisz na pięknym złotym tronie, który otula cię złotą energią. Ta energia boskiej miłości, energia miłości Twojego boskiego ducha. Czuję się w niej bardzo komfortowo, spokojnie, pewnie, ponieważ jest niezachwiana, wiecznie trwała i nigdy nie kończąca się. Nie jest to przypuszczalne dla wszystkiego, co jest mniejsze niż bezwarunkowa miłość, a tym samym dla lęków. Wszystkie lęki i wątpliwości, które były w Twoim ludzkim ja jeszcze niedawno, natychmiast rozpuszczają się w tych złotych energiach Twojego boskiego ja. Teraz poczuj w pełni, że Twoje ludzkie ja jest połączone z Twoim boskim ja i to Ty jesteś Bóg. Jesteś centrum. Emanują z Ciebie promienie światła i miłości, przekształcając cały świat. Mów w myślach lub na głos. Jestem światłem. Jestem miłością. Jestem Duchem Boskim. W tej świadomości siebie spójrz na swoje życie oczami Boga, na sytuację, która się dzieje teraz, a od razu zobaczysz właściwą odpowiedź. A może teraz skończysz jakąś śmieszną grę, która okazała się niegodna ciebie Stwórcy. Teraz nawet śmiej się, gdy wspominasz swoje ostatnie lęki. Jak są teraz nieistotne przed Tobą Bogiem. Śmiej się z nich i możesz odtąd wspominać te lęki i siebie w nich jako iluzję, jak w filmie swojej ludzkiej gry w starym świecie. Teraz sam kierujesz swoim światem, siedząc na złotym tronie. Od teraz i na zawsze nic nie może cię powstrzymać, a nawet przestraszyć. Bóg nie zna strachu. Wszystkie dziwne lub trudne sytuacje, które się kiedyś obawiałeś, teraz w najlepszy możliwy sposób są rozwiązywane tylko na twoją korzyść lub po prostu ich nie ma. I za każdym razem, gdy coś cię wytrąca z równowagi lub przestraszy, albo masz jakieś ważne spotkanie, zawsze pamiętaj, kim naprawdę jesteś.